Woźny siedzi przy portierni i przegląda gazetę. Wchodzi Jasiu, patrzy na wielką tablicę z kluczami. Panie woźny, a po co panu tyle kluczy? Żeby mieć kontrolę nad szkołą. To pan tu rządzi? W praktyce tak. Jasiu patrzy podejrzliwie. A jakby ktoś je zabrał? Nikt nie zabierze, bo pilnuje. Następnego dnia rano w szkole chaos. Dyrektor biega, nauczyciele stoją pod zamkniętymi salami. Woźny blady jak ściana. Kto zabrał klucze? Z kąta wychodzi Jasiu. Spokojnie, zrobiłem test bezpieczeństwa. Jaki test? Sprawdzałem, czy rzeczywiście pan rządzi szkołą. Gdzie one są? Posegregowałem tematycznie. Co to znaczy? Te od matematyki są w kalkulatorze. Jak? A od W F-u powiesiłem na drabince, żeby było sportowo. Woźny prawie mdleje. Oddawaj natychmiast. Spokojnie, panie woźny. Jak pan nie ma kluczy, to szkoła nie działa. Czyli pan jest ważniejszy od dyrektora? Woźny przez chwilę się prostuje. No, w sumie? To może pan mi wypisać usprawiedliwienie? Woźny obiecuje sobie, że od teraz będzie czujniejszy. Nie wie jeszcze, że to dopiero początek jego problemów. Woźny zawsze włącza dzwonek. Cała szkoła żyje jego rytmem. Jasiu podchodzi do portierni. Panie woźny, a to trudne naciskać ten przycisk? To jest bardzo odpowiedzialna funkcja. A mogę spróbować? Nie. Następnego dnia lekcja matematyki. W połowie zadania. Dzyń. Nauczycielka. Ale jeszcze dwadzieścia minut. Dzyń, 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 dzyń. Szkoła w panice. Dzieci wybiegają, nauczyciele krzyczą. Woźny wpada do sali. Kto ruszał panel? Jasiu podnosi rękę. Ja tylko sprawdziłem, czy działa tryb przyspieszony. Jaki tryb? Skróciłem dzień szkoły o połowę, dla dobra uczniów. Dlaczego? Bo w internecie pisali, że trzeba optymalizować czas pracy. To szkoła, nie fabryka. To czemu mamy przerwy produkcyjne? Woźny patrzy bezradnie. Masz szlaban. To ja ustawię dzwonek na koniec szlabanu. Po tej lekcji woźny stwierdził, że najbezpieczniejsze miejsce w szkole to świeżo umyty korytarz. Bardzo się mylił. Woźny myje korytarz. Tabliczka. Ślizga podłoga. Jasiu wbiega i robi ślizg jak hokeista. Jasiu, nie biegaj! Testowałem przyczepność. Zejdź z podłogi. Sprawdzam jakość sprzątania. To nie tor wyścigowy. Ale bardzo dobrze się ślizga. Woźny wzdycha.
Jak się przewrócisz, to będzie problem. Jasiu nagle wyciąga zeszyt.
Proszę podpisać.
Co to?
Zgoda na eksperyment fizyczny.
Nie podpiszę.
To zapiszę, że pan sabotuje rozwój naukowy ucznia.
Woźny przestaje myć. Dlaczego ty zawsze musisz coś kombinować?
Bo ktoś musi testować granice bezpieczeństwa.
A czemu zawsze na świeżo umytej podłodze?
Bo tam najlepiej widać efekty.
Woźny zaczyna podejrzewać, że Jasiu obserwuje go częściej niż powinien. I ma rację. Woźny siedzi przy monitorach. Tu wszystko widzę. Jasiu podchodzi.
Wszystko?
Wszystko. Następnego dnia kamery pokazują wszędzie taśma na obiektywach. Woźny wściekły. Kto zakrył kamery? Jasiu.
Prywatność ucznia.
To jest szkoła.
Właśnie dlatego.
Dlaczego zostawiłeś jedną kamerę?
Żeby pan widział, jak zaklejam resztę.
Woźny traci mowę. Jasiu, po co?
Bo chciałem zobaczyć, czy jak pan nic nie widzi,
To dalej pan wszystko widzi. I co?
No nie!
A co wy byście zrobili, gdyby Jasiu was tak mocno wkurzał?